Proszę panią profesor Alicję Bortkiewicz.
Witam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie na tą konferencję i chciałam powiedzieć, że tu autorzy, których wymieniam na stronie, od wielu, wielu lat zajmujemy się badaniem skutków biologicznych i zdrowotnych związanych z działaniem pól elektromagnetycznych. Pracujemy w Instytucie Medycyny Pracy i jesteśmy tym żywotnie zainteresowani. Tylko dla przypomnienia powiem, że pola elektromagnetyczne, prawda, mają bardzo szeroki zakres częstotliwości. Tutaj mamy widmo pokazane i to jest zarówno promieniowanie jonizujące, jak promieniowanie niejonizujące, no i światło widzialne. W tym wszystkim, w tym całym, prawda, konglomeracie częstotliwości mieści się również ta nowa technologia, czyli 5G. Ona jest dość blisko telefonów komórkowych, dlatego częściowo skutki zdrowotne związane z telefonami komórkowymi no, mogą się przekładać też na skutki związane z nową technologią. Jak prawdopodobnie Państwo wiecie, te pola elektromagnetyczne w zależności od częstotliwości i intensywności powodują różne skutki. Przede wszystkim pola o częstotliwości mniejszej niż 100 kHz powodują pobudzenia tkanki nerwowej i mięśniowej przez wzbudzanie w nich prądu. Natomiast te pola, które teraz nas najbardziej interesują, <clears throat> czyli powyżej 100 kHz, to wraz ze wzrostem częstotliwości wzrasta pochłanianie energii przez tkanki, co powoduje ich ogrzewanie. I dlatego często uważa się, że podstawowym mechanizmem działania tych pól to jest właśnie efekt termiczny. To już kilkakrotnie o tym mówiliśmy. Ten efekt termiczny no to jest po prostu absorpcja energii emitowanej przez pole elektromagnetyczne, która powoduje wzrost temperatury tkanek na skutek zamiany w ciepło. Na podstawie właśnie tego efektu termicznego zostały ustalone limity dopuszczalnej ekspozycji dla pól elektromagnetycznych wielkich częstotliwości, czyli tych z zakresu 100 kHz do 300 GHz, bo najprościej było przewidzieć i określić skutki biologiczne i zdrowotne właśnie związane z tym działaniem termicznym. Jakie to mogą być skutki, prawda?
Przede wszystkim jest to zmiana szybkości reakcji chemicznych na poziomie komórkowym, zmiany w procesie syntezy białek i wiązania białek do błony komórkowej, zmiana lepkości płynów ustrojowych, zmiany rozpuszczalności gazów w płynach ustrojowych, zmiany ciepła właściwego tkanek, zmiany współczynników dyfuzji, zmiany przewodności elektrycznej tkanek, rozszerzalność cieplna układu i powstanie fal akustycznych. I proszę sobie zobaczyć, że tak naprawdę wszystkie te, właściwie można powiedzieć, reakcje mogą powodować określone skutki zarówno biologiczne, jak i zdrowotne. Poza tym jest to też osłabienie wiązań wodorowych, zmniejszenie lepkości płynów, zwiększenie współczynników dyfuzji i te opisane mechanizmy oddziaływania dotyczą również fal milimetrowych, czyli tych, które będą przedmiotem zainteresowania w odniesieniu do 5G. Ze względu na tą małą głębokość wnikania tych fal, na to trzeba zwrócić uwagę, że tu jest duża różnica między polami o innych częstotliwościach, a tymi falami milimetrowymi, bo efekty oddziaływania tych fal milimetrowych będą dotyczyły głównie powierzchni naszego ciała, czyli będą się koncentrowały w obszarze naskórka, właściwej i oczu. Ale to efekt ten termiczny to jest ten jeden z efektów, natomiast efekt nietermiczny to jest ten cały problem, który jest o wiele trudniejszy do zbadania. Nie wynika on ze wzrostu temperatury, nie jest związany z mechanizmami termoregulacji, nie jest liniowy, ale przede wszystkim zależy od stanu czynnościowego organizmu. I stąd trudność uzyskania powtarzalności wyników badań, bo wiemy, że wszystkie badania, żeby były uznane za wiarygodne, muszą być powtarzane na przykład według tego samego modelu w wielu laboratoriach. A w przypadku właśnie, jak mamy do czynienia z organizmem żywym, który jest w różnym stanie czynnościowym, odpowiedź tego organizmu może być zupełnie inna i wtedy powtórzenie wyników jest trudne do uzyskania. Mechanizmy na poziomie komórkowym i subkomórkowym działania pola elektromagnetycznego wytwarzają siły i pary sił, które powodują przesunięcia wolnych ładunków, wibracje ładunków związanych, krążenie i przesunięcie molekuł bipolarnych. To są wszystko mechanizmy fizyczne właściwie, ale trudność polega na tym, że one przebiegają w ramach systemów biologicznych, czyli systemów żywych. Czyli ta fizyka jest mocno modulowana przez fizjologię organizmu.
I trudność oceny skutków biologicznych związanych z działaniem pól wynika z faktu, że obiekty te materialne, na które działają pola, <clears throat> mają swoje właściwości elektryczne i magnetyczne, a obiekty materialne, którymi jest człowiek, mają dodatkowe swoje skomplikowane oddziaływania elektromagnetyczne i to są biologiczne obiekty o anizotropowych właściwościach dielektrycznych. Należą do nich te różne organy i organella w naszym organizmie, błony komórkowe, białka, nici DNA, mięśnie, włókna nerwowe. I teraz jeszcze jest jedno bardzo istotne, na co musimy zwrócić uwagę, że w organizmie człowieka wyróżnia się kilkadziesiąt organów i tkanek o bardzo różnej budowie morfologicznej, a w związku z tym też różnym składzie chemicznym, które charakteryzują się innymi parametrami dielektrycznymi o różnych wartościach. Czyli właściwie na każdy organ naszego organizmu działające to samo pole może wywołać całkiem różne efekty. Jak przebiegają badania dotyczące tych działania różnych substancji, nie tylko pól elektromagnetycznych, no ale przede wszystkim to nas teraz interesuje, czyli są to badania komórkowe, badania eksperymentalne na zwierzętach i to dotyczy działania biologicznego, ale są też skutki zdrowotne. Pamiętajmy o tym, że nie możemy przenieść bezpośrednio wyników działania biologicznego na skutek zdrowotny. Więc skutki zdrowotne właściwie możemy ocenić tylko u ludzi. I to są badania eksperymentalne i kliniczne i badania epidemiologiczne. Tak jak mówiłam, efekty biologiczne przenoszą się na skutki zdrowotne, ale musimy pamiętać o jednym. To, że pole działa na organizm, to jest jedno, ale czy będzie odpowiedź tego organizmu, to jest druga sprawa. Dlatego, że są mechanizmy adaptacyjne, na szczęście mamy te mechanizmy adaptacyjne i w pewnym zakresie działania, intensywności działania tego pola, te mechanizmy adaptacyjne powodują, że my nie obserwujemy żadnych skutków zdrowotnych. Mamy też jako drugi etap jakby mechanizmy regeneracyjne, czyli nawet jeżeli na poziomie komórkowym wystąpią zmiany, na przykład zmiany DNA, czy zaburzenia przewodzenia Impulsów elektrycznych, czy przenikania przez błony komórkowe, to włączają się mechanizmy regeneracyjne. I te mechanizmy powinny zniwelować te negatywne zmiany, które powstają pod wpływem działania jakiegoś czynnika. I dopiero jeżeli one również nie zadziałają, wyczerpią się, wówczas obserwujemy skutki zdrowotne. No i jakie skutki zdrowotne mamy na uwadze, jeżeli chodzi o działanie pól elektromagnetycznych? No przede wszystkim to, co wszystkich nas bardzo niepokoi i interesuje, to są nowotwory, ale są też inne choroby, choroby układu krążenia, choroby układu nerwowego, zaburzenia reprodukcji. Tak jak mówił też pan profesor, teraz jest podejrzenie, że zaburzenia hormonalne, zwłaszcza związane z uszkodzeniem tarczycy, ale są też dolegliwości subiektywne. Nie można powiedzieć, że dolegliwości subiektywne są do pominięcia, prawda? Dlatego, że według WHO zdrowie to nie tylko brak choroby, ale też to jest to dobre samopoczucie, czyli jeżeli coś nam dolega, to nie mamy tego dobrego samopoczucia, czyli nie możemy lekceważyć dolegliwości subiektywnych. No i jest jeszcze ten element, o którym mówiliśmy już wcześniej, moi przedmówcy mówili, czyli nadwrażliwość. Czyli to, co normalnie nam nie przeszkadza, u osób, które są nadwrażliwe, powoduje albo dolegliwości subiektywne, albo nawet negatywne skutki zdrowotne. Jak to te skutki zdrowotne badamy? No przede wszystkim są badania kliniczne i badania epidemiologiczne, takie duże. Uważa się, że te badania epidemiologiczne to są najważniejsze w potwierdzaniu występowania skutków zdrowotnych. Dlatego, żeby można było udowodnić, że to jest rzeczywiście skutek zdrowotny związany z działaniem tego czynnika, a nie wielu innych czynników. Przecież wiemy, że człowiek znajduje się w atmosferze rozmaitych czynników, prawda? Jednym z nich jest pole elektromagnetyczne, więc po to, żeby udowodnić, że to właśnie to pole działało, to jest naprawdę duża sztuka. I tutaj pan profesor przytaczał takie badanie stanu zdrowia osób, które były badane zaraz po rozpoczęciu funkcjonowania stacji bazowej, a potem to badanie było powtarzane. To jest tak zwane badanie prospektywne, czyli follow-up, i to jest badanie najbardziej cenne, bo jeżeli w środowisku nagle pojawia się nowy czynnik i on zmienia stan zdrowia populacji, no to jest najbardziej przekonywujący dowód, że to właśnie ten czynnik działał.
Drugi to jest badanie przypadków, czyli dobieramy przypadki do, powiedzmy, osób chorych na nowotwór, osoby niechore na nowotwór i porównujemy poziom narażenia na dany czynnik i wtedy możemy wnioskować. I większość badań, które dotyczą właśnie pól elektromagnetycznych i nowotworów, zwłaszcza w obrębie głowy, to właśnie były badania przypadków. No i trzecie, najmniej takie istotne z punktu widzenia wnioskowania, to są badania przekrojowe, czyli bierzemy populację z jakiegoś, powiedzmy, okręgu i badamy. I później się staramy wywnioskować, czy rzeczywiście to jest związane, te dolegliwości, które, czy tam choroby, które u nich występują, mogą być związane z danym czynnikiem. Dotychczas, tu jest, teraz przechodzę do tego 5G, bo z 5G mamy bardzo duży problem, bo właściwie te wszystkie badania, o których mówiłam, badania u ludzi, praktycznie były niemożliwe do przeprowadzenia, bo jeszcze ta technologia nie funkcjonuje. Czyli możemy się opierać na przypuszczeniach wynikających z nielicznych badań, które były prowadzone u pracowników narażonych na takie częstotliwości. To byli pracownicy głównie obiektów wojskowych, radarów lądowych, lotniczych, morskich, meteorologicznych. Ale ponieważ były to niewielkie grupy ludzi, wobec tego nie budziły takiego żywiołowego zainteresowania naukowców, prawda? Oni byli badani, ale ani te wyniki nie były szczególnie szeroko publikowane, więc właściwie bardzo mało danych mamy. Właściwie to stanowisko SCENIHR, czyli Scientific Committee on Emerging and Newly Identified Health Risk, nie zdecydowało się dokonać analizy takiej pogłębionej tych właśnie wcześniejszych wyników. Natomiast dużo dosyć jest danych dotyczących badań na zwierzętach, ale co trzeba podkreślić w tych badaniach na zwierzętach? My nie możemy ich przenieść na nasze przewidywanie o stanie zdrowia populacji narażonej na to. Dlaczego? Dlatego, że głównie w tych badaniach były stosowane pola o bardzo wysokich poziomach ekspozycji. Prowadziły one przede wszystkim do poparzeń skóry, zmian rogówki oka, zmian w soczewce, które predysponowały do rozwoju zaćmy, bo tak jak mówiłam, tych fal milimetrowych jest płytka bardzo, one wnikają głównie do skóry i w związku z tym oko i skóra są najbardziej narażone. Ale No co jest istotne? Są też takie wyniki, które wskazują, że nawet małe ekspozycje powodują nie tylko zmiany na skórze, ale powodują na przykład zmiany immunologiczne. Czyli to były badania radzieckie, które wykorzystywały właśnie do leczenia różnych schorzeń te fale milimetrowe, ale fakt, że nie tylko te skutki dotyczyły skóry, ale także przenosiły się jakby w głąb człowieka, czyli to, że to tylko działa na skórę, nie znaczy, że środek naszego organizmu jest bezpieczny. Prawdopodobnie jest to działanie pogłębione. Tu może pominiemy to. I tak jak mówię, nie możemy właściwie teraz, nie możemy przewidzieć, jakie będą skutki zdrowotne tej sieci 5G. Znacznie więcej możemy powiedzieć na temat tego, co już od wielu lat obserwujemy, czyli działania pól elektromagnetycznych o częstotliwościach telefonii komórkowej, prawda? I skutki takie, one były bardzo szeroko badane i zostały podsumowane przez ten komitet z CENIR w 2015 roku. No i co z tego podsumowania wynika? Przede wszystkim, że ekspozycja na promieniowanie telefonów komórkowych może wpływać na aktywność mózgu odzwierciedloną w badaniach EEG zarówno podczas czuwania, jak i snu. Badania epidemiologiczne dotyczące tej ekspozycji potwierdzają zwiększone ryzyko wystąpienia glejaka i nerwiaka nerwu słuchowego u osób, które korzystały z tych telefonów intensywnie i długo. Natomiast nie potwierdzono innych nowotworów, wzrostu częstości innych nowotworów w regionie głowy i szyi, ani innych złośliwych chorób, między innymi nowotworów wieku dziecięcego. Z tym, że teraz zaczynają się badania dzieci i nie wiadomo, czy ten brak potwierdzenia nie jest skutkiem zbyt krótkiej obserwacji, czasu obserwacji dzieci. W większości badań nie zaobserwowano genotoksycznego działania ekspozycji o poziomach nietermicznych, chociaż w niektórych przypadkach zaobserwowano pęknięcia nici DNA i zaburzenia wrzeciona podziałowego. I praktycznie wszystkie pozostałe badania efektów ewentualnego działania tych pól W podsumowaniu z CENIR-u, czyli potencjałów wywołanych, oscylacji fal mózgowych, funkcji poznawczych, chorób i objawów neurologicznych, problemów behawioralnych, rozwoju płodu i zaburzeń płodności, można podsumować jako dające niespójne wyniki. Czyli nie możemy potwierdzić, ale nie możemy też wykluczyć, że one na te wymienione choroby miały wpływ. Ale jeszcze jedną istotną sprawą jest fakt, że ten raport z CENIR-u ukazał się w 2015 roku i od tego czasu pojawiło się kilka pogłębionych opracowań, głównie metaanaliz, czyli takich opracowań, które bazują na wynikach recenzowanych prac z całego świata, dzięki czemu można zaobserwować skutki w bardzo dużej populacji. Powiemy, że glejak na przykład nie jest częstym nowotworem, więc obserwacja w małej grupie nie dałaby nam tej pewności, czy można związek przyczynowo-skutkowy znaleźć, czy nie. Więc te kilka się pojawiło metaanaliz, między innymi też przygotowana przez nasz zespół. No i co się okazało? Wszystkie te metaanalizy potwierdzają, że u osób, które rozpoczęły regularne korzystanie z telefonów przed 20 rokiem życia, ryzyko jest prawie pięciokrotnie wyższe w porównaniu z osobami, które później zaczęły korzystać z telefonu. Mają długi staż z telefonem, czyli powyżej 10 lat i to ryzyko wynosi około 3, czyli 3 razy większe jest niż u innych osób i rozmawiają często i długo, długo, czyli mają dużą dawkę życiową. To jest też bardzo istotny wniosek. A także ci, którzy trzymają zawsze z tej samej strony telefon, czyli tak zwana lokalizacja ipsilateralna. I właśnie w związku z między innymi z tymi nowymi badaniami i nowymi metaanalizami, to już wspominał pan profesor wcześniej, że Międzynarodowa Agencja Badania nad Rakiem, IARC tak zwany, rozważa, właściwie taki wniosek został złożony przez Komitet Opiniodawczy tego IARC-u w dniu 22 kwietnia tego roku, czyli to jest najświeższa wiadomość, zarekomendował podwyższenie klasyfikacji ryzyka związanego z ekspozycją na pola te radiofalowe z grupy 2B do grupy 2A, czyli potencjalnie, możliwie Karcinogennego działania na działanie prawdopodobnie kancerogenne albo nawet nadanie wyższego statusu i wnioskował o nadanie rozpatrywaniu tego problemu wysokiego priorytetu. No i szczególnie duże emocji, to już tu kilkakrotnie było wspominane, budzą stacje bazowe, prawda? Bo stacje bazowe tak naprawdę niezależnie my możemy modyfikować nasz sposób rozmawiania przez telefon komórkowy i częstotliwość, natomiast nie mamy możliwości zapobiegania skutkom związanym z emisją ze stacji bazowych. No, takiego przeglądu dość dużego dokonał australijski neurochirurg i badacz telefonii komórkowej w 2010 roku i on z jego podsumowania wynika, że w 8 z 10 badań wykazano istotny wzrost częstości zaburzeń neurobehawioralnych u osób mieszkających w odległości bliższej niż 500 metrów od stacji bazowej. I my też tutaj w grupie autorów, którzy tutaj dzisiaj są z Państwem, przeprowadziliśmy takie badanie w 500 gospodarstwach domowych, które były wytypowane u nas w Łodzi do przeprowadzenia tego badania. Badania przeprowadzali ankieterzy. Bardzo dokładne były te badania i jeszcze, żeby uniknąć zarzutu, że wynik jest modyfikowany obawą przed stacją bazową, myśmy nie mówili, że badamy skutki promieniowania elektromagnetycznego, tylko w ogóle, że jest to badanie dotyczące stanu zdrowia. I na te 500 osób przebadanych tylko 6 osób zgłosiło, że w ogóle przeszkadza im stacja bazowa. Czyli można powiedzieć, że te wyniki, które uzyskaliśmy, a były one dosyć takie wskazujące, że jednak te skutki zdrowotne występują, zwłaszcza te dolegliwości subiektywne, nie były one związane z autosugestią, jakby, że to wiem, że stacja na pewno szkodzi, to mam takie dolegliwości. Były to głównie bóle głowy, zaburzenia snu właśnie, zaburzenia pamięci świeżej. No tu był problem nasz z tym, że nie mogliśmy tego odnieść do długookresowego monitoringu narażenia, natomiast z jednorazowymi pomiarami nie znaleźliśmy korelacji. No ale to też może właśnie wynikać z tego, że było to w określonej jakiejś porze, prawda, wykonane, nie wiadomo, a przede wszystkim prawdopodobnie skutki są związane z długotrwałym działaniem pola, a nie z jednorazową dawką. I w związku z tym tłumaczyliśmy sobie.
Takie bardzo duże badanie też dotyczące stacji bazowej przeprowadzono w 2017 roku. Ona objęła ponad 14 tysięcy osób i tam monitorowano ekspozycję i jednocześnie oceniano, czy ludzie się boją tych stacji, czy nie. Stwierdzono, że tak naprawdę podwyższone ryzyko jest u osób, które się obawiają skutków związanych z obecnością stacji w okolicy, natomiast tylko niektóre dolegliwości, zawroty głowy i uczucie ucisku w klatce piersiowej było skorelowane z oszacowaną ekspozycją. No a inny aspekt to oczywiście są te oddziaływania bezpośrednie telefonów komórkowych na dolegliwości i subiektywne. To były badania prowadzone przede wszystkim w Szwecji i w Norwegii i tam się okazało, że 31% badanych w Norwegii i 13% w Szwecji podawało występowanie przynajmniej jednego symptomu kojarzonego z telefonem komórkowym. Myśmy też przeprowadzili podobne badanie i wyniki również były podobne i bardzo istotnie korelowały z czasem rozmawiania i z długością, z czasem posiadania telefonu komórkowego. Czyli podsumowując, na podstawie analizy tych dostępnych, choć nielicznych danych o potencjalnych zagrożeniach dla zdrowia, można stwierdzić, że nie ma dowodów na negatywne, czyli takie natychmiastowe skutki zdrowotne ekspozycji na pola, na fale milimetrowe o wartościach przewidywanych na podstawie szacunkowych danych technicznych wokół urządzeń nadawczych systemów 5G. Ale jednak ze względu na to, że istnieją dane wskazujące na mechanizmy biofizyczne mogące do takich skutków prowadzić, konieczne jest wydaje się zastosowanie przy tworzeniu normatywów dotyczących planowanej eksploatacji takich systemów zasady ostrożności i zasady ALARA, czyli tych zasad, o których już tam moi przedmówcy wspomnieli, a które rozwinie pan profesor Zmyślony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Bardzo proszę pana profesora Marka Zmyślonego o kontynuowanie myśli.